No, no jak ja mam się tak pokazać, no? No tu jakaś fałdka, a tu co? A tu też fałdka jakby takowaś. Matko kochana, no dwa lata leżenia w skrzyni i bądź tu w dobrej kondycji, bądź tu fitness, no. No trzeba coś z tym zrobić, przecież jak to tak, no. No tak, no pandemia i masz bobo placek. I to dosłownie, a to ze śliwkami, a to z malinkami, a to z budyniem, a ciasteczko, może, y, może coś jeszcze, a ja nie odmówię. O, że... Ech. No, a teraz wszyscy będą gadali, że o Waleriana to chyba jakoś tak przytyła troszeczkę, no. Ech. Nie, no, no, no trzeba coś z tym zrobić. Koniecznie. Siedem, tak jest. I osiem. Uff, i dziewięć. I dziesięć. I siedem. <laughs> A, dasz radę. Ha, i dziesięć. Uff. No trudno. No, trzeba stanąć twarzą w twarz z widzem. No, no może nie zauważą. No i jak to nie zauważą? No jak to? No przecież no... A, a co ja się będę przejmować? Przecież telewizja Photoshopy mi zrobi, mnie upiększy pięknie i już, no. Co ja się będę, no przecież no... No. No idę coś zjeść, bo się zdenerwowałam.